Cześć, witam Was serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy sadzić czosnek ozimy. Gdzie go będziemy sadzić? W tej oto częściowo przygotowanej już skrzynce podwyższonej. Dlaczego częściowo przygotowanej? Dlatego, że wstępnie wyrwaliśmy pietruszkę, te resztki pietruszki, które tutaj jeszcze przed chwilą rosły. Trochę poru jeszcze było. Wyrównałem to, a teraz będziemy kompost dwuletni, kompost rozsypywać tutaj po tej skrzynce podwyższonej. Spróbuję to jako tako przekopać tą szuflą. Ziemia jest taka sypka, więc nie trzeba takiej sztychówki ostrej, tylko może być taka łopata. No i potem zagrabimy to wszystko. No i ten oto czosnek zostanie jeszcze dzisiaj posadzony. Zabieram się do pracy. Ten kompost to jest z takich resztek, które nam zostają. Jakieś łupiny po ziemniakach, skorupki po jajkach, natka z marchewki, cebula.
Trawa.
O, natomiast taka zmulczowana trawa, którą z kosiarki, potem z kosza kosiarki wyjmuję i wrzucę do kompostu.
Jeszcze fusy od kawy.
Skorupki się jeszcze nie rozdrabniam, tego nie przesiewam.
Jest czarna ta ziemia, prawda, z kompostu w porównaniu z tą, która była poprzednio.
O, tutaj trochę tych skorupek jeszcze jest. Gdzieś tam czasami spadnie z drugiego kompostu i wymiesza się.
Bo mamy kilka kompostowników, nie?
4.
Do jednego wkładamy też wyrywane zielsko.
O, czasami się jeszcze trafi coś.
Chwasty. Jeden jest starszy kompostownik, drugi świeższy.
No ten to ma 2 lata, prawda?
Ten jest najstarszy, bo już się całkowicie rozłożył.
No jeszcze.
A są takie, że jeszcze na razie leżą.
Ale wszystkie odpadki organiczne, które zostają nam po przygotowaniu posiłków, to właśnie idą
Tak, i dzięki temu mamy mniej śmieci do wywożenia.
w ogóle.
No nie no, plastiki są osobno, papier osobno, szkło osobno, ale nie ma tych organicznych zielska. A jakbyś przekopał, by było widać różnicę?
No dobra. O, to jest sypkie.
Dobra, to i tak nie widać chyba.
To są, o, trochę perzu jeszcze jest, ale też są korzonki jeszcze po dawnym porze.
Po porze, pora.
Tutaj było bardzo dużo tego pora, prawda?
A tutaj jest taki wielki. Jak schowamy ten kompost, to będzie może lepiej. Ile mamy lat te skrzynki? Chyba 2 lata. Będzie
Tylko 2 lata.
2 lata chyba, no.
I się jeszcze trzymają.
Jeszcze na razie są w porządku.
To, co tutaj jest, to nie są wzmocnienia, tylko tutaj były pomidory, prawda?
Tak, i żeby podwiązać.
Rusztowanie pod pomidory w pierwszym roku.
Koktajlowe pomidory były, no.
No ale zostało, bo to też wspiera.
Ale bardzo fajnie byłoby mieć taką właśnie folię na wiosnę, że jak jest przymrozek.
No to trzeba było zrobić pałąki.
To może na tą wiosnę się pomyśli, nie? Ale jak mamy ten tunel foliowy, to już też nie potrzeba może. Bo marchewka czy pietruszka, jak tu sadzimy, to nie potrzebuje tak ciepło.
Dobra, wystarczy już?
Wystarczy, super jest, tak.
Rozdrabię to, co? Ta ziemia się potem jeszcze ubije, osiądzie. Teraz jak jest taka spróchniana, to ona jest taka wysoka. Się nie nagrywaj tak cały czas.
Jak tak nagrywam, to nie muszę sama nic robić, to fajnie.
Ząbki czosnku już są rozłożone. Skrzynka ma wymiary 2,5 na 1 metr i wstępnie chcieliśmy rozłożyć ten czosnek w 5 rzędach, ale ostatecznie z racji tego, że kupiliśmy tylko 5 czy 6 główek, 7, ale tak i tak zabrakło, więc doszliśmy do wniosku, że puścimy w trzech rzędach.
7. Ale za to jaki gruby jest, ładny.
W trzech rzędach. Każdy ząbek jest oddalony od drugiego o 10 cm, natomiast pomiędzy tutaj tymi szpalerami mamy 40 cm. Tutaj na wiosnę jeszcze coś dosadzimy.
Rzędy wstępnie przygotowane. I teraz będziemy sadzić. Jak będziemy sadzić? Mniej więcej <laughs> na głębokość palucha, co jest ważne, tą dupką do dołu, aby ten czubek wystawał do góry. O, wkładamy i przysypujemy. Chcieliśmy początkowo tylko same te duże ząbki sadzić, no ale z racji tego, że mamy tylko tyle, ile mamy, więc wybraliśmy o taki duży, jak i taki mały, dupką do dołu.
Wszystkie po kolei.
Wszystkie po kolei, no 7 ząbków, 7 główek.
Coś urośnie duże, coś małe.
Noce już są chłodne, już są przymrozki.
Przymrozki są tutaj.
O, tu jest dupka w dół. Tutaj na granicy tej skrzynki, czy też zagonu podwyższonego posadziliśmy. Zawsze ten czosnek też ma takie właściwości bakteriobójcze, szkodnikobójcze, więc to też będzie taka ochrona. Cokolwiek tutaj posadzimy pośrodku. Kasiu, a co mamy zamiar posadzić? Wiesz już?
Nie.
Jeszcze nie. No dobra. Mamy miejsce, wstawimy tylko jeszcze tutaj tych... O, dobra.
Zazwyczaj tutaj wstawiamy marchewkę i pietruszkę, bo ją się ciężko pieli. A tutaj można sobie stołeczek przystawić i łatwiej wypielić.
No ale na ten temat był osobny odcinek.
Bo zasadniczo nie lubimy pielić.
Kto lubi?
Nikt.
Tutaj.
W tym roku była tu pietrucha, więc może w przyszłym roku resztka.
O, tu są resztki tej pietruszki już.
Więc w przyszłym roku zrobimy tą marchewkę. No bo musi być.
Zmieniamy, prawda? Zmieniamy.
Płodozmian.
No. Nie wyrosło nam tak jak tam po drugiej, ale
A, no tak, to była ta po lewej stronie, było gorsze.
gorsza ziemia, dlatego dosypaliśmy tego kompostu, prawda, żeby...
I teraz kompostu, bo była słabo żyzna.
No.
Tutaj urosły większe.
Kasia kupiła obornik granulowany, ale doszliśmy do wniosku, że tutaj nie będziemy dawać. Damy ten naturalny kompost tych naszych naturalnych resztek organicznych, które Które zużywamy, znaczy których nie zużywamy, które zostają nam po przygotowywaniu posiłków. Patrz, jak to szybko idzie. Za 10 cm. Miejmy nadzieję, że to urośnie. Kasia, to nie są takie malutkie. Czasami się trafiają takie mniejsze,
No tak, bardzo ładne są.
ale
Tutaj widać on te to taki.
nie znam się. Jak mówię, to jest... Jesteśmy amatorami, ale jeżeli ktoś nas zapewnia, że to jest harnaś, no to wierzymy, że to będzie, że to jest harnaś. I łupinki zostawiamy.
Ale cieszę się, że od razu dzisiaj kupiony, dzisiaj wstawiony, a nie, że będzie potem kiełkował. No i zobaczymy. Pierwszy raz robimy w tym roku, żeby na jesieni sadzić i zobaczymy, czy będzie lepiej.
Tak. Bo w zeszłym roku posadziliśmy, ale na wiosnę i były małe rządki, prawda?
I był marny.
Tutaj na środku. No i mamy miejsce tutaj, pomiędzy 40 cm, żeby coś posadzić, bo czosnek lubi być w towarzystwie.
Jeszcze bym
Daje dużo dobrego innym roślinom i lubi być w towarzystwie, także na pewno coś posadzimy. Prawda, Kasiu? No. Czosnek ozimy posadzony. Dziękujemy za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.